Dobry, dzień dobry kochani, z tej strony Monia z Alternatywy Perfumowe. Dzisiaj ukłon bardziej w kierunku panów, choć tak nie do końca, bo uważam, że zapach jest taki bardziej uniseksowym zapachem i na kobiecej skórze też wybrzmiewa naprawdę ciekawie i nieźle. Sculpture Good Night, God's Night Nikos. Słuchajcie, ciekawa buteleczka, normalnie z koreczek, wiadomo, to jest tester, więc tutaj nie ma tej zatyczki. Zazwyczaj stoi, powinno to stać tak, chociaż ja jestem za tym, żeby stawiać tą buteleczkę tak na wszelki wypadek w taki sposób. No i słuchajcie, taki kształt w sumie zęba, kła, tak mi się wydaje. Zapach bardzo ciekawy, najpierw Wam powiem, z czego się składa. W głowie mamy, słuchajcie, kardamon, pieprz syczuański i mandarynkę. Później w serduszku bardzo ciekawe ujęcie figi z wetywerią. No i w zakończeniu wiadomo piżmo i wanilia. Natomiast jeżeli szukacie właśnie ciekawego zapachu, takiego z pazurem, bo ten pieprz daje ten pazur, z bardzo fajnym ujęciem właśnie figi, które rzadko się zdarza. I ja uwielbiam wetywerię, więc dla mnie ta figa z tą <laughs> wetywerią, no to jest po prostu coś wspaniałego. Temu mi się ten zapach pewnie podoba. Jeżeli szukacie zapachu mega trwałego, z bardzo fajną projekcją, naprawdę kilka metrów czuć ten zapach za osobą noszącą, koszulka aż do wyprania, no to słuchajcie, to jest zapach dla Was. A jeżeli przy tym lubicie zapachy, które są naprawdę niedrogie, można powiedzieć tanie w tym wypadku, bo to 100 zł, słuchajcie, za taką butelkę 100 ml, to jest petarda, naprawdę. Ja namawiam bardzo gorąco i serdecznie do zakupu, zanim ten zapach jest cały czas dostępny w tej cenie. Poczytajcie sobie też opinie na temat tego zapachu. Są naprawdę bardzo, bardzo dobre, ja się nie dziwię. Także polecam serdecznie, naprawdę. Także dla kobiet, które właśnie lubią takie nuty zapachowe, szukają figi w zapachach i lekko skręcającego zapachu w męską stronę, ale nie aż tak, żebyśmy były odbierane jako facet. Jeżeli się popsikamy, nie będziemy tak pachnieć. <laughs> Także słuchajcie, no naprawdę ten zapach to jest petarda. Jest w tym zapachu coś szczególnego. Jest świetny po prostu. Także pozdrawiam Was serdecznie, namawiam do zakupów i ewentualnie dajcie znać, jeżeli ktoś sobie zakupi, przetestuje, jaki jest właśnie odbiór zapachu. Pa, pa!